Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż studniówkowy, propozycję makijażu studniówkowego, mimo że na moim kanale pojawiło się mnóstwo makijaży, które byłyby idealne na tą okazję. Postaram Wam się podlinkować poprzednie filmy dedykowane właśnie tej okazji, czyli studniówce na dole. Ale generalnie każdy tutorial makijażu, który Wam się akurat spodoba, możecie wykorzystać na studniówkę, ponieważ makijaży u mnie jest pod dostatkiem i ich tutoriali. I nawet przed Sylwestrem robiłam propozycję makijażu sylwestrowego i w tamtym tutorialu zrobiliśmy sobie makijaż typowo drogeryjny i myślę, że po pierwsze on też będzie fajny na studniówkę, jeśli chcecie coś kolorowego właśnie w odcieniach fioletu, ale też rady w nim zawarte będą dobre i użyteczne, jeśli chcecie, żeby Wasz makijaż przetrwał całą noc, więc odsyłam Was też do tamtego filmu, a dzisiaj zrobimy sobie taki stricte tutorial, po prostu pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać makijaż studniówkowy, który będzie dosyć uniwersalny, ponieważ chciałabym go zrobić w neutralnych barwach. Myślę, że nadal będzie fajną wieczorową propozycją i zmieszałam kosmetyki trochę z wyższej półki i trochę drogeryjnych, trochę tańszych, tak żeby było, wiecie, dla każdego, na każdą kieszeń, ale możecie oczywiście użyć innych kosmetyków w podobnych odcieniach, aby odtworzyć, o podobnym wykończeniu, aby odtworzyć ten makijaż. Także lecimy na początek oczywiście z bazą. I ja pomieszam sobie dwie bazy, których dawno nie używałam, a są to bazy marki Golden Rose, które kochałam jeszcze parę lat wstecz. I tak, pierwsza to będzie matująca i minimalizująca pory i tą bazę nałożę na środek twarzy, czyli głównie tutaj na nos, gdzie chciałabym właśnie, żeby zmniejszyła widoczność porów. Wokół nosa też odrobinkę, staram się wklepywać palcami. Na początku rozcieram delikatnie, po czym wklepuję, dzięki czemu ta baza też utrzyma się w miejscu. No i spełni swoją funkcję. Nakładam ją też tutaj na środek czoła. A na resztę twarzy w celu delikatnego rozświetlenia użyję bazy również marki Golden Rose Liquid Glow Illuminator i to jest baza w odcieniu Starlight. Generalnie będę używała potem kryjącego podkładu, ale to jest taka baza, która też fajnie jest widoczna spod podkładu lub jeśli chcecie naprawdę sprawić, żeby Wasz podkład był mocno rozświetlający, to możecie tą bazę dolać sobie jakby do podkładu, wymieszać ją razem z podkładem. Spójrzcie, ona daje dosyć mocny efekt rozświetlenia. Sobie nawet chyba trochę tutaj wklepię gąbeczką ją, żeby lepiej wtłoczyć ją w skórę.
Następnie przechodzę do podkładu. Będzie to podkład marki Yves Saint Laurent All Hours. Jest to jeden z moich ulubionych, takich drogich podkładów, które naprawdę genialnie mi się sprawdzają. Natomiast jak szukacie jakiejś alternatywy drogeryjnej, która będzie fajna na taką większą okazję, no to oczywiście mój ulubiony Infallible marki L'Oreal. Świetnie się trzyma, bardzo ładnie wygląda na skórze, kryje, ale jest lekki. No i dwa podkłady, które dosyć niedawno odkryłam i też są bardzo fajne z drogerii, to Satin Matte i Selfie Time marki Eveline Cosmetics. Z korektorów pod oczy wybrałam dwa i właśnie zastanawiam się, którego użyć. Jeden to droższa opcja Tarte Shape Tape, którego dosyć dawno już nie używałam, ponieważ zbyt jasny miałam dla siebie odcień i kiedy byłam troszeczkę bardziej jeszcze opalona, no to trochę za bardzo mi tutaj rozjaśniał, bo on jest w odcieniu 16N. A drugi korektor to Infallible <laughs> właśnie z L'Oreala, również tak jak ten podkład, który Wam pokazywałam, i to jest numer 327. Spróbuję tego, ale powiem Wam, że ten jest świetnym zamiennikiem właśnie Shape Tape. Zobaczymy, czy będzie ok. Jak już go nałożę, to będzie musiał być ok. <laughs> Najwyżej troszeczkę więcej bronzera dołożymy, żeby nie być aż tak bladą. Oczywiście nie mówię, że pod oczy, ale generalnie na całą twarz. Także wklepuję ten korektor pod oczy. Nie jest źle, nie odcina mi się jakoś bardzo mocno, <laughs> także jest ok, jeśli chodzi o kolor. I puder, którego użyję, to będzie Laura Mercier, mój ulubiony, czyli Translucent. I odsyłam Was do filmu Zamienniki drogich kosmetyków, tanio kontra drogo, który pojawił się jakieś 2-3 filmy wstecz. I tam pokazywałam Wam właśnie zamienniki też tego pudru. Także jak chcecie, jak szukacie czegoś trochę tańszego, drogeryjnego, a równie dobrego, no to koniecznie sprawdźcie tamten odcinek. I ja lubię nakładać puder gąbką, zwłaszcza wtedy, kiedy chcę, żeby trzymał się jak najdłużej. I ten puder świetnie się akurat do tego nadaje. Niektóre pudry mogą obciążać, więc jak macie taki puder, który czasami na twarzy nawet wygląda ciężko, no to nie radziłabym go nakładać gąbką pod oczy zwłaszcza, tylko wtedy pędzlem, lub jak macie cienką bardzo skórę pod oczami, która lubi, wiecie, się załamywać, tworzą się łatwo załamania, no to wtedy po prostu pędzlem lepiej będzie nałożyć lub po prostu użyć lżejszego pudru. No i też generalnie nie polecałabym używać takiego typowo białego pudru, który daje efekt flashback, bo wtedy, kiedy zrobicie zdjęcia z flashem na studniówce, czy tam na jakiejkolwiek innej okazji, na którą używacie tego tutorialu, no to niestety, ale stworzą Wam się takie białe placki. Jak widzicie, zrobiłam już brwi poza kamerą, bo nie chciałam tutaj Was zanudzać kolejny raz pokazując to samo, także jak zastanawiacie się, w jaki sposób wykonuję makijaż brwi, no to w poprzednich filmach pokazywałam, na pewno w tym z zamiennikami, ponieważ tam używałam chyba produktów do brwi, czy nie? Tak, tak. Tam na pewno. I teraz użyję bazy pod cienie, zanim zrobimy sobie makijaż oka i będzie to baza Easy Blending marki Hean. Bardzo fajnie mi się sprawdza, od jakiegoś czasu ją testuję i naprawdę daje radę, także odrobinkę tej bazy wklepuję w powieki. I teraz bardzo mocno się zastanawiam, której paletki użyć, ponieważ z jednej strony chcę użyć mojej palety cieni, wiem, że wiele z Was ją posiada, a z drugiej strony chciałabym użyć czegoś, czego już dawno nie używałam, bo no, ostatnio często sięgam po te same produkty w filmach i myślałam nad paletą Soft Glam z Anastazji Beverly Hills, ponieważ jest to taka paleta chyba najbardziej użytkowa, najbardziej lubiana też przez wiele osób właśnie z palet Anastazji. Wiecie co, użyję tej paletki, ale możecie zastąpić częściowo cieni, których użyję właśnie Soft Glam, jeśli macie tą paletę, ale używam mojej palety z marką Hean, dlatego że wiem, że wiele z Was tą paletkę posiada i będziecie mogły łatwo odtworzyć makijaż, który zrobię. Także dobra, już obiecuję, że w kolejnych tutorialach użyję czegoś innego. I dzisiaj zaczniemy od zmatowienia sobie miejsca od łuku brwiowego po załamanie powieki. Właściwie to nie będzie takie typowe zmatowienie, tylko nałożymy sobie ten beżowy cień Vlog, ten tutaj środkowy. A mówię, że nie będzie to zmatowienie, ponieważ to nie jest typowo matowy cień, tylko taki z lekkim blaskiem, lekko satynowy. Natomiast dzięki temu cienie, które tutaj powyżej załamanie rozblendujemy, będą się łatwiej blendowały. Kolejny cień, który będę nakładała głębiej w załamanie, to będzie cień Inka, czyli ten ciemny brązowy odcień. Tak jak mówiłam, będzie to dzisiaj neutralny makijaż dosyć. Użyjemy tylko jednego kolorowego cienia, ale to i tak jest taki dosyć neutralny odcień. I cień Inka wklepuję i delikatnie rozcieram w zewnętrznej części załamania powieki. Na razie się nie przejmuję, jak coś tam, wiecie, nie wygląda na rozblendowane, bo blendować będziemy za chwilę. Wchodzę nim też tutaj w zewnętrzny kącik ruchomej powieki, może nawet trochę dalej. Mam mniej więcej zarys tego, co bym chciała zrobić, natomiast trochę też improwizuję. I jak już mamy ten cień tak dosyć intensywnie jakby wgnieciony w powiekę, wtłoczony, to teraz sięgam po czysty pędzel Taki troszeczkę mniejszy i po odcień Tea, czyli ten jasny brąz. I tym cieniem blenduję granice inki, ale tak dosyć nisko. Trzymam się nadal wysokości tego cienia, może minimalnie wyciągam wyżej, a to dlatego, że za chwilę jeszcze użyjemy jednego cienia przejściowego. Ten cień przeciągam też tutaj delikatnie, właściwie rozcieram tym cieniem ten poprzedni jeszcze w załamaniu bliżej wewnętrznego kącika. No i teraz będę używała cienia pastel, czyli tego brzoskwiniowego, matowego, aby jeszcze wyżej rozblendować granice mojego cienia, granice makijażu właściwie. I teraz już staram się tak odrobinkę tego cienia mieć na pędzlu i tutaj w zewnętrznym kąciku trochę wyżej podjeżdżam tym cieniem w stronę brwi. I też lekko wyciągam ten zewnętrzny kącik dalej. I jak mamy już tak pięknie podkreślony zewnętrzny kącik i załamanie, to sięgam po kolejną bazę i to będzie również baza marki Hean, tylko teraz ta do primerów, do pigmentów i brokatów. Ona świetnie się sprawdza pod błyszczące cienie. Te z mojej palety, one mogą się trochę osypywać, dlatego że są lekko sprasowane w celu tego, żeby były tak bardzo intensywne i tak bardzo błyszczące, ale nałożone na właśnie taką bazę, którą nałożyłam w załamanie. Nie nakładam jej w załamanie, <laughs> bo tam nie będę nakładała cienia. Wiecie co, chyba zrobię to pędzelkiem, mam długie paznokcie i ciężko mi to zrobić. O, teraz od razu lepiej. Bardzo fajnie się przyklejają cienie do tej bazy. I tu w samo załamanie też trochę wjadę tym cieniem, a będzie to cień Outfit, czyli ten najjaśniejszy szampański z mojej palety. Najlepiej te cienie nakładają się palcem. Nabieram trochę, bo tutaj naprawdę wystarczy odrobina i cień jest bardzo intensywny. No i wklepuję. I teraz sięgam po trochę błyskotek i mam dla Was dwie propozycje. Będą to eyelinery, jeden z Golden Rose, drugi z Rimmela i to są eyelinery, które można też później wklepać sobie palcem, żeby one dały efekt bardziej drobinkowy. Chyba użyję tego bardziej złotego, tak myślę. No dobra, spróbujmy. Ten z Golden Rose to jest numer 103 Extreme Sparkle i zastanawiam się, czy trochę tutaj bardziej odciąć powiekę. Dobra, nałożę go tak powyżej.
Załamania, może w załamanie, powyżej załamania, ale tak wiecie, lekko bardziej messy. I teraz sięgam po ten pędzelek, którym nakładałam bazę i delikatnie ściągam ten błysk w dół i lekko go też rozcieram, bo nie chcę stworzyć tutaj cięcia powieki, tylko chcę dodać błysku w tym miejscu. Dokładam trochę więcej też tutaj na wewnętrznej części powieki ruchomej i to wszystko sobie wklepuję pędzelkiem. Jakiś piesek strasznie uparcie szczeka na dworze. Leciutko to wszystko sobie razem doklepuję palcem, żeby ładnie mi się połączył cień z tym eyelinerem. No i mamy takie błyszczące mocno oczko, błyszczącą górną powiekę. I teraz zrobię kreskę. Natomiast będzie to kreska, której nie wyciągnę, tylko zrobię ją tak cieniej w wewnętrznym kąciku i grubiej, dosyć mocno grubo w zewnętrznej części i później rozetrę to czarnym cieniem. Także dzisiaj tak sobie trochę kombinuję, ale widziałam gdzieś podobny makijaż, właściwie nie podobny makijaż, tylko tą kreskę taką właśnie grubą tutaj w zewnętrznym kąciku i ona była roztarta i świetnie to wyglądało, bardzo podoba mi się ten efekt, więc spróbujemy coś takiego zrobić. Będę używała eyelinera Precise Brush Liner z Eveline, a czarny cień użyję właśnie z palety Soft Glam, ten Noir. Następnie będę używała czarnej kredki na linii wodnej, jeśli nie lubicie tego efektu, ale moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajny sposób na takie mocno przydymione oko na większe okazje. Ale jeśli nie lubicie tego efektu, możecie nałożyć neutralny odcień na linię wodną, żeby to oko się bardziej otworzyło. I dolną powiekę pięknie sobie rozetrzemy właściwie, więc nakładam najpierw kredkę, a później cieniem będziemy sobie to rozcierać. Więc tą kredką wchodzę też tak delikatnie, dotykam dosłownie pomiędzy rzęsami. Dzięki temu mam taką bazę do nałożenia cienia i do roztarcia. I teraz używam takiego mikro, maciupeńkiego pędzelka. To jest Boho Beauty 220 i cienia Inka. Dosłownie odrobineczkę, bo nie chcę tutaj, wiecie, za nisko zjechać takim ciemnym cieniem. Ale właśnie przy użyciu tego cienia rozcieram czarną kredkę. Rozcieram ją lekko w dół, ale możecie to skontrolować tak, jak chcecie. Czyli możecie to zrobić niżej, pojechać tym cieniem, jeśli Wam się podoba taki efekt. No i teraz wracam do cienia Tea, czyli tego jaśniejszego brązu i leciutko jeszcze to wszystko rozcieram, żeby pozbyć się jakichkolwiek granic widocznych.
I teraz jeszcze delikatnie tutaj pracuję nad zewnętrznym kącikiem oka, aby ta czerń z góry i z dołu mi się ładnie połączyła, więc zacieram tą granicę pędzelkiem. Jak trzeba, to dokładam trochę czarnego cienia. Ja tak zrobię, czyli wracam do tego pędzelka, którym nakładam czarny cień i delikatnie zaznaczam sam zewnętrzny kącik, łącząc górną i dolną powiekę. I teraz rozświetlę sobie wewnętrzny kącik, do tego użyję chyba tego eyelinera z Rimmela tym razem, Wonder Swipe, i to jest odcień 003 Ballin. Nakładam go najpierw prosto z aplikatora, z tego pędzelka i teraz małym pędzelkiem delikatnie go wklepuję, aby on zachował mi się tutaj bardziej trochę jak cień, a nie jak linia. No i pozostało mi wytuszować rzęsy i przykleić sztuczne. I sztuczne rzęsy, których będę używała, będą to rzęsy marki Pierre René Instami we współpracy z Amelią Szczepaniak. Makijaż oka skończony, bardzo mi się podoba. Takie właśnie przydymione mocno oko, ale jednocześnie z rozświetleniem. Myślę, że większość z nas na większą okazję właśnie lubi makijaż w tym stylu. I teraz sięgniemy sobie po paletę do konturowania marki Affect, której dosyć dawno nie używałam, a bardzo ją lubię. I na początek sięgnę po bronzer, bo to nie jest typowo chłodny odcień do konturowania. Natomiast wiecie, że ja jako fanka takich właśnie lekko cieplejszych bronzerów uwielbiam właśnie takie odcienie, także jak dla mnie no to jest taki idealny odcień do ocieplania twarzy, ale też do podkreślenia tutaj, wiecie, kształtu twarzy i załamań. I wyjątkowo użyję różu do policzku, wiecie, że rzadko to robię, ale do tego makijażu moim zdaniem naprawdę będzie pasował róż, dlatego że trochę tak doda koloru twarzy, też lepiej będzie ona wyglądała na zdjęciach. I róż, który ja wybrałam, to będzie Baked Rouge z Hean numer 276. To jest róż, którego też już dosyć niedawno używałam w jakimś filmie i wiem, że Wam też bardzo przypadł do gustu. To jest róż o wykończeniu rozświetlającym z takimi malutkimi drobinkami złota. I on idealnie będzie pasował do cienia pastel, którym mam rozblendowane cienie u góry do tego brzoskwiniowego. Pięknie ociepli twarz i trochę mam wrażenie, że złagodzi to mocne smoky eye, bo dodaje dziewczęcości i takiego uroku.
I na koniec oczywiście użyję rozświetlacza, będzie to rozświetlacz z mojej paletki we współpracy z marką Hean i będzie to odcień Paris, czyli ten tutaj taki lekko bardziej brzoskwiniowo-beżowy odcień. I ja dzisiaj nie mam dekoltu, ale jeśli macie dekolt odkryty, no to polecam użyć New York, czyli tego takiego bardziej drobinkowego, złocistego rozświetlacza. Wtedy będzie Wasz dekolt tak pięknie błyszczący i iskrzący. I został nam ostatni krok, czyli usta. Przygotowałam sobie tutaj wcześniej pomadkę z Semilaca o nazwie Natural Beauty numerek 421, ale wydaje mi się, że będzie trochę zbyt różowy do tego makijażu, więc sięgnę chyba po Lady Nude, również z Semilaca, która jest bardziej właśnie takim nudziakowym odcieniem niż różowym. No i powiem Wam, że to był dobry wybór. Ta pomadka też jest jakby z delikatnym odcieniem różu, natomiast nie jest on aż tak mocno różowy. O, tutaj możecie zobaczyć porównanie. To jest Lady Nude, której użyłam, a tutaj mamy odcień, powiem Wam jaki to jest, Natural Beauty. Również piękny, natomiast ten no idealnie się wpisuje w ten makijaż. Pomyślałam, żeby nałożyć jeszcze na środek ust błyszczyk i będzie to Eveline Extreme Shine Lip Gloss w odcieniu Baby Nude. To jest numer 06, który też jeszcze bardziej, tak wiecie, stonuje ten różowy odcień i nada odrobinę blasku, ale nakładam ten błyszczyk tylko tutaj, o, na środek ust. I to też optycznie powiększa usta. No i przyznaję, że jest to jeden z moich ulubionych makijaży ostatniego czasu, jaki wykonałam. Bardzo mi się podoba. Takie właśnie bardzo kobiece, rozmyte smoky eye. No i na koniec, żeby utrwalić makijaż, użyję fiksera z Golden Rose. Możecie użyć takiego, jaki macie. Wiem, że ten wiele osób lubi, dlatego też celowo nie używam mojego ukochanego z Urban Decay, bo wiem, że wiele z Was posiada ten, który też bardzo dobrze się sprawdza. No i jest oczywiście trochę tańszy, więc na każdą kieszeń powiedzmy. Polecam Wam zaopatrzyć się nawet właśnie w taki z niższej półki powiedzmy utrwalacz do makijażu, nawet na co dzień, jeśli pracujecie, jeśli chcecie, żeby makijaż trzymał się cały dzień, no to ten jest całkiem w porządku i on też fajnie scala warstwy makijażu, dzięki czemu makijaż wygląda na twarzy bardziej naturalnie, wszystko tak jakby jest wchłonięte w skórę ładnie i połączone. Także tak wygląda ukończony makijaż. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Moim zdaniem naprawdę fajnie wyszedł. I jest to taki dosyć neutralny Make-up. Chciałam stworzyć coś takiego, co będzie pasowało do wielu kreacji. Także mam nadzieję, że ktoś skorzysta z mojej propozycji. Jeśli go odtworzycie i wstawicie jakieś zdjęcie, koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie. Nasz hashtag to inspired by nataliebeautyyy. No i też możecie po prostu mnie oznaczyć, żebym wiedziała, że inspirowaliście się tym makijażem i generalnie jakimkolwiek innym moim również. Także dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Kciuk do góry, jeśli się podobał. Życzę Wam udanej zabawy, jeśli wybieracie się na studniówkę. Oczywiście zaznaczam, że ten makijaż możecie wykonać na każdą inną okazję, jaką tylko macie ochotę, bo no, jest świetny na większe okazje, ale też moim zdaniem jakby nie było tutaj u góry tak jakby się dużo nie działo, to ten roztarty, gruby liner, ta kreska taka, która tak naprawdę kreską nie jest ostatecznie, będzie wyglądała fajnie nawet na co dzień dla odważniejszych osób. Ja na pewno kiedyś zrobię taki makijaż sobie dzienny, bo bardzo mi się podoba to przydymione oko. Także to by było na tyle. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujesz i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!